Witam pana, panie Józefie. Mamy dzisiaj chyba przeciążony internet. Wszyscy siedzą w domu, ale przynajmniej pana słyszę. Proszę powiedzieć nam coś o Stowarzyszeniu Polska Wschód.
Witam serdecznie pana, witam serdecznie przyjaciół, którzy zechcieli zapisać się na konferencję w dniu 3 kwietnia. Nazywam się Józef Bryll, jestem prezesem Stowarzyszenia Współpracy Polska Wschód. Siedziba, kwatera główna, powiedziałbym, jest w Warszawie, przy Marszałkowskiej 115. Nasze stowarzyszenie posiada 21 oddziałów we wszystkich województwach i dodatkowo jeszcze w większych miastach niewojewódzkich. Jesteśmy organizacją pozarządową, działamy wiele lat już, od 27 lat jako Stowarzyszenie Współpracy Polska Wschód, poprzednio jako Stowarzyszenie Towarzystwa Przyjaźni Polsko-Radzieckiej, które działało również w naszym kraju przed zmianami ustrojowymi. Aktualnie naszą główną ideą jest rozwijanie dobrosąsiedztwa, rozwijanie między innymi partnerskich stosunków z naszymi partnerami za wschodnią, głównie za wschodnią granicą. Interesujemy się rozwijaniem dobrosąsiedztwa szeroko pojętego. Prowadzimy również dyplomację społeczną. My nasz dom na Marszałkowskiej 115 nazywamy Centrum Dyplomacji Społecznej, która ma służyć rozwijaniu dobrosąsiedzkich stosunków. Chciałbym serdecznie zaprosić wszystkich przyjaciół i kolegów do uczestnictwa w dniu trzeciego w tej wspaniałej konferencji przygotowanej z udziałem naszego oddziału lubelskiego, z jego szefem, księdzem profesorem Edwardem Walewandrem, który jest duszą naszego stowarzyszenia, powiedziałbym, w Lublinie i nie tylko. Jest inicjatorem wielu wspaniałych inicjatyw służących rozwijaniu dobrosąsiedzkich stosunków, a szczególnie z bliską tam Ukrainą, ponieważ Lublin bardzo blisko Ukrainy leży. Chcę powiedzieć, że ta konferencja, która ma między innymi na celu utworzenie portalu internetowego, będzie dobrze służyła interesom wszystkich, głównie powiedziałbym temu lobu społecznemu.
Nasze hasło bardzo takie nośne kiedyś, od dobrych kontaktów do dobrych kontraktów, myślę, że się przekłada w temat i ideę organizacji konferencji, za co chciałbym organizatorom i inicjatorom szczególnie serdecznie podziękować, ponieważ wydaje mi się, że jest to na tym etapie rozwoju społecznego i komunikacyjnego bardzo dobra, wspaniała idea właśnie sposobu znalezienia się, zbliżania się ludzi, firm, instytucji, organizacji różnego rodzaju dla rozwijania biznesu, rozwijania mediów, kontaktów i tak dalej. Te dobre kontakty niech się rozwiną na dobre kontrakty w przyszłości. Także serdecznie zapraszam i serdecznie wszystkich pozdrawiam.
Ksiądz profesor Edward Walewander przygarnął nas, media, do siebie pod adres Rynek 18 w Lublinie. I tam
Tak, mamy swoją też siedzibę.
i w lokalu, który jest na jednym piętrze z oddziałem Wspólnoty Polskiej, Stowarzyszenia Wspólnota Polska, miała odbyć się konferencja. Taki był zamysł 2 miesiące temu i niczego nie zmieniamy. Także tutaj wielkie ukłony dla księdza profesora. Natomiast w imieniu prelegentów i uczestników konferencji chciałem zadać pytanie, na które dzisiaj nie spodziewam się odpowiedzi. Kiedy strona polska, prezydent albo premier pojadą z wizytą do Rosji?
Говорит и показывает Москва. Работают все центральные каналы телевидения. Смотрите и слушайте Москву.
Myślę, że odpowiemy na to pytanie na konferencji.
No ja uważam, że to jest rzeczywiście wspaniałe pytanie i myślę, że warto podyskutować na temat taki w sprzeciwie wobec niemocy, bo to jest jakaś niemoc polska, która właśnie przeszkadza w tym uaktualnieniu kontaktów, ale myślę, że o tym podczas konferencji można będzie porozmawiać i przygotować jakieś rekomendacje w stosunku do tych, którzy tego nie chcą. Także pozdrawiam serdecznie, panie Hubercie.
Panie Józefie, nie mamy dobrej jakości połączenia, więc myślę, że będziemy kontynuować na konferencji. Bardzo dziękuję za spotkanie i do usłyszenia, do zobaczenia.
Do usłyszenia, do zobaczenia i dużo zdrowia życzę w tym trudnym czasie.
Nawzajem, tak jest. Dla pana i dla całej rodziny. Pozdrawiam, do zobaczenia.
Dziękuję wzajemnie. Do zobaczenia.